Zwykle fetyszem są z części garderoby. To może być bielizna, to mogą być buty, to mogą być kalosze i to jest taka mm, też y, charakterystyczny przykład tego, to jest osoba mm, nie w naszym regionie żyjąca, ale bardziej na południu Polski, która, mężczyzna, który kradł spod drzwi, tak, albo gdzieś z podwórek różnych miejsc, tak, szop, kalosze, które były noszone przez kobiety. Te kalosze musiały być specyficzne, bo musiały być zielone i mieć taką skarpetę na wierzch, którą się wywija, tak, czyli w środku musiały być wyłożone takim materiałem, tak jak pewnie kojarzycie tą firmę Hunter, która ma wysokie kalosze i właśnie tą skarpetę jeszcze taką, którą można sobie tutaj wywinąć na zewnątrz. I takie kalosze przez tego właśnie pana, który miał taki, a nie inny fetysz, były kradzione. Tak? On nie kupował ich, nic nie, gdzieś ich sobie inaczej nie zdobywał, tylko je po prostu kradł e, spod drzwi. I co ciekawe, częstotliwość występowania anorgazmii jest u kobiet mniejsza w kolejnych pokoleniach, czyli każde kolejne pokolenie już coraz mniej kobiet tą anorgazmię zgłasza. I to też wynika z tego, co tu poruszyliście, z tych zmian kulturowych, tak, które występują, że ta seksualność nie jest już aż tak tabualizowana, jak była do tej pory i seksualność kobiet też już wchodzi jakby do mainstreamu, tak, już jakiś czas temu weszła, tak, się, tak sobie to określmy, i że to odczuwanie przyjemności jest już coraz rzadziej postrzegane w negatywnych, w negatywnych aspektach, tak, a bardzo właśnie w takich pozytywnych. Zwraca się uwagę na to, żeby ta przyjemność była częścią naszej ekspresji seksualnej. Jest to niezwykle ważne. Anorgazmia może być pierwotna, nigdy nie przeżywała dana osoba orgazmu, albo wtórna, czyli osoby w przeszłości przeżywały orgazm, ale w którymś momencie to się skończyło. I anorgazmia sytuacyjna, czyli orgazm nie pojawia się w określonych sytuacjach bądź z określonym partnerem.